Orły nad Arnhem. Po raz pierwszy rekonstrukcja historyczna dotarła do Gryfina. Jesteśmy nad Odrą Wschodnią, Regalicą. Znajdujemy się przy moście długości stu trzydziestu metrów, jednym z największych w naszym kraju. Moście, który niemal idealnie odwzorowuje most w Arnhem. Zresztą samo Gryfino, można powiedzieć, jest Arnhem w miniaturze. Stąd nazwa Orły nad Arnhem. Inscenizacja historyczna poświęcona wydarzeniom sprzed siedemdziesięciu jeden lat, wydarzeniom z września czterdziestego czwartego roku. Oczywiście przenosimy się do jednego z najsłynniejszych epizodów operacji Market Garden, czyli rozbicia przez żołnierzy brytyjskich kolumny niemieckiego dziewiątego Dywizjonu Rozpoznawczego S S. Nie zabraknie wątków polskich, ponieważ sama inscenizacja wpisuje się w siedemdziesięciolecie osadnictwa polskiego na ziemi gryfińskiej.
siedemdziesiąt lat osadnictwa w Gryfinie. Chcieliśmy uczcić naszych pionierów, dziadków, ojców, wujków. Ci ludzie zasłużyli, żeby im podziękować. To jest ostatni moment. Cieszymy się, że stworzyli tutaj dla nas kawałek ojczyzny.
Umysłach planistów brytyjskich świta plan. Plan, który nie miał nigdy wcześniej miejsca bytu. Plan przerzucenia kilkunastu tysięcy żołnierzy wojsk powietrzno-desantowych i w śmiałym rajdzie uchwycenia mostów.
Część epizodów scenariusza inscenizacji Orły nad Arnhem zaczerpnęliśmy ze znanego wielu Polakom, myślę większości filmu O jeden most za daleko. Oprócz słynnego Johna Frosta, który zapisał się również w pamięci Holendrów i w pamięci mieszkańców Arnhem jako jeden z bohaterów wojennych, przypomnimy także o postaci jego przeciwnika, czyli dowódcy tejże kolumny rozbitej przez Brytyjczyków, Wiktora Grebnera. W postać tą wcielił się jeden z rekonstruktorów.
Generalnie sensem bitwy było zajęcie szeregu mostów na kolejnych odnogach Renu, które następnie miały połączyć wojska trzydziestego Korpusu Brytyjskiego, a celem całej operacji było przedarcie się przez Ren, główną przeszkodę terenową w Europie Zachodniej, i zajęcie Zagłębia Ruhry, czyli przemysłowego serca Niemiec tak naprawdę. Był to plan, który miał zakończyć drugą wojnę światową jeszcze w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Były to bardzo zacięte, można powiedzieć, walki, toczyły się w terenie zurbanizowanym, czyli w mieście, a z reguły jest tak, że, że miasto no, generuje, że tak powiem, dosyć, dosyć dramatyczną walkę. Były one również dramatyczne i ostre ze względu na, na morale żołnierzy, tak? Brytyjscy spadochroniarze, którzy zajęli ten most, znaczy zajęli jeden, jeden z końców mostu, tak?
Stworzyli obronę okrężną. No, mieli konkretne zadanie, oni mieli ten most utrzymać do przybyciu trzydziestego Korpusu. Jako jedyna jednostka z całej dywizji dotarła do tego mostu, więc, więc no, starali się z całych sił ten, ten przyczółek mostowy utrzymać. W związku z tym no, bardzo ciężko Niemcom było ich, że tak powiem, pokonać.
Alarm! Fliegeralarm! Schnell, schnell, schnell! Umdrehung der Abwehrposition, alle raus!
Niemcy chcieli zdusić desant aliancki, który wylądował dla nich trochę niespodziewanie, przynajmniej niespodziewanie w tym miejscu. Zareagowali dość szybko, alianci chcieli zdobyć trzy mosty. Jeden most udało się wysadzić, jeden most Niemcom, jeden most zdobyli amerykańscy spadochroniarze. No a most trzeci, najbardziej znany most w Arnhem, toczyły się walki. W efekcie nie udało się aliantom zdobyć, utrzymać tego mostu, chociaż na początku jeden z przyczółków został zdobyty, ale Niemcy w końcu po długich walkach, zaciętych walkach, no, utrzymali ten most, zdobyli i okrążyli siły w większości alianckie. Część wycofała się za rzekę.
Odtwarzam postać S S Hauptsturmführera Wiktora Graebnera z dywizji S S Hohenstaufen, który podczas, podczas operacji Market Garden w Holandii, podczas lądowania desantu brytyjskiego i amerykańskiego, również polskiego, miał za zadanie akurat w tym epizodzie tutaj podczas walk o Arnhem rozpoznać i jednocześnie przejść do ataku ewentualnego tutaj po tej stronie Renu.
Angreifen! Angreifen!
Jedzie kolumna pojazdów. Ja dowodzę tą kolumną, jadę na jej czele i zaraz praktycznie po tym, jak brytyjscy spadochroniarze otwierają ogień, już, już wiele pojazdów jest wyłączonych z walki, z mojej kolumny. Ja obserwuję, co się dzieje, widzę, że jest naprawdę duży chaos, zablokowana droga, zablokowany most, pojazdy próbują się przebijać, żo- żołnierze też próbują się przebijać, dużo już zginęło. Podejmuję decyzję, że chyba coś się nie udało i rozkazuję mojemu pojazdowi i, i pojazdom w mojej bezpośredniej bliskości na, wydaję rozkaz na przebicie się. Wtedy dostaję śmiertelny postrzał.
W dniu dzisiejszym postaram się przedstawić postać właściwie filmową, która w filmie O jeden most za daleko jest hybrydą dwóch postaci historycznych, majora Allisona Digby Tathama Wartera, dowódcy kompanii A drugiego Batalionu Spadochronowego oraz porucznika Grayburna.
Pierwsza z tych postaci znana była stąd, że jako no, wybitny brytyjski ekscentryk, taki powiedziałbym modelowy wybitny ekscentryk, w boju zawsze w zasadzie pojawiał się z nieodłącznym parasolem, który był takim jego atrybutem, a zarazem bronią, dlatego że przy użyciu tej broni zatrzymał samochód pancerny, wbijając parasol w okno w zasadzie samochodu pancernego. Druga z tych postaci, porucznik Grayburn, prowadził atak na schron położony na przyczółku mostu. Porucznik Grayburn zginął w trakcie tej operacji. Obecnie jest pochowany na cmentarzu w Oosterbeek. Major Tatham Warter przeżył wojnę i dożył starości.
W szeroko pojętej bitwie pod Arnhem brała udział pierwsza samodzielna brygada spadochronowa generała Sosabowskiego. Przypominamy o tych dzielnych ludziach, którzy mieli niełatwe zadanie. Warto pamiętać o tym, że dla pierwszego S B S-u skoki w Holandii były tak naprawdę chrztem bojowym. No i tam, ponosząc duże straty, zapisali, można powiedzieć, złote zgłoski w historii polskiego oręża na froncie zachodnim.
My jesteśmy grupą polską, która na moście idzie na ratunek angielskim komandosom. Ja jestem kapitanem, rotmistrzem desantowców polskich od generała Sosabowskiego. E, uważam, że swoim przykładem wskażę innym młodym ludziom w Gryf-, w Gryfinie i nie tylko to, żeby działać na rzecz historii, patriotyzmu, trudne czasy. Odtwarzanie tych wydarzeń zachęci młodych ludzi do zainteresowania się historią.
Inscenizacja Orły nad Arnhem zamyka pewną klamrę związaną z rekonstrukcją na Pomorzu Zachodnim. Otóż dziesięć lat temu członkowie Stowarzyszenia Zachód tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery rzucili hasło ówczesnym władzom Gryfina, że w tym miejscu, w oparciu o ten jakże wspaniały most, warto zrobić inscenizację historyczną. Wówczas się to nie udało. Po dziesięciu latach wracamy w to miejsce. Mam nadzieję, że ze skutkiem, który będzie owocował kolejnymi spotkaniami miłośników historii w tym pięknym mieście.